Cześć moje drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak te karty dla Was się ułożą i czego możecie się oczywiście spodziewać. Zobaczymy ten układ, który zwykle jest tak tutaj podejmowany, może troszeczkę od innej strony. Mam nadzieję, że się spodoba, jakby co piszcie. Dziękuję za subskrypcję kanału, za to, że jesteście i wspaniale działacie na kanale. No i zobaczmy, tak, single, co tutaj mają robić w kwestii uczuć. 6 mieczy. Zajęte osoby, jak powinny podejść do relacji, 10 denarów. Czy znajdziemy pracę, tak, giermek pucharowy, co w obecnym miejscu pracy, kapłanka, co będzie z finansami, koło fortuny, czy warto grać w gry losowe, hazardowe, 8 buław, co u seniorów, 10 mieczy, zdrowie, władca, no i do czego powinniśmy dążyć, giermek mieczy. Już patrzymy, 6 mieczy dla singli. 6 mieczy, co powinniśmy robić? No niektórzy z Was powinni się oddalić, tak? Jest to karta oddalenia, tak? Jakiegoś takiego spokoju, albo utrzymywania relacji w oddali, tak? Możemy też poznawać oczywiście ludzi w podróży lub z zagranicy, ale generalnie tu odległość, pewnego rodzaju izolacja jest kluczem podstawowym. Jeśli mamy kogoś, mamy dziesiątkę denarów i na czym powinny te osoby się w relacji skupić? Na utrwalaniu relacji rodzinnych, na konkretach, na budowaniu siły rodziny, na przyszłości i na jakby aspekcie tutaj wzmacniania więzi rodzinnych, czyli na przykład na spotkaniach rodzinnych, tak? Czyli odwiedzajmy kogoś, bądźmy w ruchu, umacniajmy po prostu te relacje tutaj rodzinne. Nawet w kwestii uczuć. Mimo wszystko jest to istotne. Jeżeli do kogoś się nie odzywaliśmy, nie wiem, do ważnej osoby, która gdzieś tam jest powiązana z nami uczuciowo, powinniśmy się odezwać, umocnić tą relację, zadbać o nią. Natomiast czy znajdziemy pracę? Giermek pucharowy? Tak, dzięki może stać się to młodej, młodszej osobie lub w ogóle młoda energia będzie nas pozytywnie tu otaczać. Jest to dobra energia też związana po prostu z serdecznością kogoś, kto przyjmie nas do pracy, ale będzie to coś nowego i działanie raczej od początku, gdzie będziemy zadowoleni, tak, bardziej z samego miejsca. Natomiast perspektywa tutaj rozwoju jest dopiero czasową, czyli nie od razu wskoczymy na wysokie stanowisko.
Jeśli mamy pracę, to w tej obecnej pracy powinniśmy kierować się intuicją, bo kapłanka to intuicja i jedni podejmą decyzję, że będą w danym miejscu, bo intuicja podpowiada, że okej, działajmy tak, idźmy po podwyżkę, nie wiem, po prostu bądźmy tak, albo odejdźmy. No i kluczową rolę w kwestii zawodowej może odegrać kobieta mądra, która da radę. Finanse. Koło fortuny zmienne. Raz na górze, raz na dole. Wszystko zależy, jaką mieliście pasę. Bo jeżeli było dobrze, no to teraz może być lekka tendencja spadkowa. Natomiast jeżeli było gdzieś tam energetycznie źle, no to już taki przypływ pieniędzy niespodziewany, zwłaszcza że mimo wszystko tutaj w grach losowych mamy ósemeczkę buław, ruch, zamieszanie, dynamiczne, spontaniczne wiadomości, które mogą być też pozytywnymi, bo oznaczać może właśnie jakąś wygraną. Może nie bardzo spektakularną, bo to nie jest taki as denarowy, ale coś może tutaj dodatkowo przybyć. 10 mieczy dla seniorów. No nieprzyjemna troszeczkę karta, karta jakiegoś nieprzyjemnego zdarzenia, tak, straty, nieprzyjemnych wydarzeń, właśnie wiadomości, kłótni, rozstania czasem, tak, straty ogólnej, tak, finansowej, wydatku nawet, takiego ciosu od losu, zmiany, która potem oczywiście przyniesie dobre doświadczenia, no ale jednak jakiś cios może tutaj być. Także takie spadki emocjonalne bardzo mocne. Jeśli chodzi o zdrowie, mamy władcę, zdrowie wymagać od nas będzie i może wymagać po prostu dyscypliny, konkretnych decyzji, poddanie się silnej osobie, narzucona jakaś energia z zewnątrz i albo to zrobimy, albo to nie zrobimy, no ale wszystko będzie dla naszego mimo wszystko dobra. Zwróćmy uwagę na kości, stawy, ruch. Być może jest to czas na zmiany. Zmiany trybu życia, ruch, dieta, czasem operacja, tak na przykład, ale tutaj nie ma tego aspektu aż tak mocno pokazanego, bo to jest jako jedna karta, ale czasami władca oznacza konkretną decyzję o odcięciu się na przykład od czegoś złego. I uważajmy też na stany zapalne oraz sprawy kardiologiczne mimo wszystko. No i na czym powinniśmy się skupić, do czego dążyć ogólnie giermek mieczy, do tego, by używać inteligencji w sposób mądry, sprytny, ale nie burzliwy i nie dociekać do czegoś, czy nie przejaskrawiać czegoś zbyt mocno. Bądźmy bystrzy, sprytni, ale nie chaotyczni, czy kierujmy się, na przykład nie wolno, nie powinniśmy się kierować dezinformacją jakąś, czy sami wprowadzać chaos, dezinformację. To jest dosyć ważne.
Uważajmy też na właśnie takie burzliwe, chaotyczne osoby, by unikać szczególnie konfrontacji lub poddawać się energii właśnie takich postaci. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. I idziemy dalej do wodników. Witam serdecznie, drogie wodniki. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was, kochane wodniki, na horoskop tygodniowy. Zobaczmy, jak karty ułożą się dla Was na właśnie ów czas. Spójrzmy na podstawowe aspekty i na to, czego możecie się spodziewać. Ja dziękuję za przepiękną energię, łapeczki w górę, no i za subskrypcję kanału. Jeśli to uczyniliście, jest mi miło. A jakie karty dla singli? Co mają robić single? Kochankowie, zajęte osoby, na czym powinny się skupić? Giermek mieczy. Czy teraz znajdę pracę? Rycerz buław. Co w obecnym miejscu pracy? 9 denarów. Co będzie z finansami? Król buław. Czy warto grać w lotto, gry losowe, hazardowe, rycerz mieczy? Co u seniorów? 4 denary. Zdróweczko, pustelnik. No i na czym powinniśmy się skupić, do czego dążyć, tak ogólnie, kapłan. I już patrzymy. Tak jak z singlami. Single, co powinni robić, co mają robić kochankowie, a więc powinni po prostu kierować się głosem serca, kochać i być kochanymi, dokonywać wyborów świadomych w oparciu o to, co czujecie. Na przykład czujemy, że to jest właściwa osoba, obdarza nas prawdziwym uczuciem i czujemy to, tak? A więc bądźmy w tym, tak? Dokonajmy wyboru, przekroczmy granice, otwórzmy się. Ale jeśli czegoś nie czujemy, serce nas odpycha, no ale niby ktoś do nas leci, tak? No to jednak tutaj nie możemy, tak, podjąć tej pozytywnej energii, bo nie czujemy czegoś, a więc musimy czuć i kierować się głosem serca. Miłością po prostu. Natomiast osoby zajęte, na czym powinny się skupić? Na właściwej komunikacji, na tym, by nie ulegać plotkom, uważajmy na chaotyczne osoby, na własną dociekliwość, taką nerwowość, bo ona może prowadzić do konfliktów i z igły zrobią się widły. Czy znajdziemy pracę? Rycerz buław taki, może to nie być jedna praca, może być też na przykład kilka ofert, dużo ruchu, zamieszania, no i podróż, możemy też wyjechać oczywiście.
Dziewiątka denarów, co w obecnym miejscu, obecne miejsce pracy może wymagać od nas asertywnej postawy, asekurującej i dbającej niezwykle o swoje interesy. Czasem niestety jest to karta wykorzystania, choć jest to karta też obfitości, ale powiem szczerze, niektórzy mi się tu pokazywali jako osoby wykorzystane pomimo tego, że mają potencjał, że ktoś może im dać te pieniądze i mogłyby żyć w większej obfitości, to jednak jest pewne ograniczenie. Dla niektórych będzie to lekcja asertywności, dla innych może być to kwestia obfitości, ale też asertywność może odegrać rolę. Finanse. Co z finansami? Król buław. Musimy podjąć konkretne, stanowcze, mocne decyzje. Dyscyplina w finansach, nie szarżujemy i nawet to się tyczy gier losowych. Rycerz mieczy, nerwowość, burzliwość. Nie działałabym tu pochopnie. Możemy więcej stracić niż zyskać. Raczej trzymajmy mocno pieniądze w garści. Oglądajmy każdą złotówkę. Tu też na finanse może mieć wpływ silny mężczyzna. 4 denary dla seniorów, karta zablokowania, albo wy się zablokujecie na innych. Możecie bardzo tkwić w jakimś martwym punkcie, niestety, albo będziecie w relacjach, które gdzieś tam będą takie skąpe, skryte, zblokowane. No i wszystko będzie się opierać na jakichś sztywnych zasadach. Zdróweczko, pustelnik, karta izolacyjna, albo wy będziecie teraz dążyć do izolacji lub ta izolacja będzie taką silną potrzebą, tak? Bo to może być świadoma i nieświadoma decyzja. Natomiast tak, zwróćmy uwagę na pewno na kwestię oczu i wzroku, który może się pogarszać. Uważajmy na kości kolana, sztywną postawę, blokady stawów, ale też możemy zakończyć jakieś leczenie. Pustelnik to izolacja na przykład. Możemy to my na przykład skończyć leczenie w danej placówce lub na przykład ktoś tutaj opuści nas, lekarz, na przykład zmiana lekarza, tak, to też czasem wychodzi. No i do czego powinniśmy dążyć? Kapłan. Do pokornego działania, na pewno spokojnego, zdystansowanego i do tego, byśmy mieli wiarę w sobie, tak? To też jest karta właśnie wiary, która też daje energię pozytywną. No i karta mówi o tym, byśmy dążyli do tego, że jeśli nie mamy jakiejś wiedzy w pewnej kwestii, to udajmy się do eksperta, który nam pomoże, podpowie, doradzi. Tego Wam życzę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam. No i idziemy dalej, do rybek idziemy, kochanych. Witam serdecznie, drogie rybeczki. Cieszę się, że jesteście. Oczywiście zapraszam Was, kochane rybki, na horoskop tygodniowy. Spójrzmy na aspekty podstawowe. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za przepiękną energię. No i spójrzmy na karty, które będą Wam w tym tygodniu przyświecać.
Single. Co powinni robić? Gwiazda. Zajęte osoby, na czym powinny się skupić? 7 pucharów. Czy znajdę pracę, tak? Kapłanka, co w miejscu obecnym? Giermek mieczy. Co będzie z finansami? Wisielec. Gry losowe hazardowe. 8 buław. Co u seniorów? Diabeł. Zdrowie. Moc. Do czego powinniśmy dążyć, tak? Ogólnie król mieczy. No i mamy ciekawy układ, troszeczkę pomieszany, ale widocznie on ma nam coś pokazać, uświadomić. Single powinni się w miarę cieszyć, bo jest to karta fajna gwiazdy, która gdzieś tam określa kwestię spełnienia marzeń. Co powinniśmy robić? Spełniać marzenia, szukać, pokazywać się, kreatywnie podchodzić do sfery uczuć i no właśnie marzyć, tak? Chociaż właśnie w tej karcie jest to takie małe ostrzeżenie, uważaj, o czym marzysz, ale na przykład jeśli marzysz o tym, żeby ktoś do ciebie napisał, odezwał się, żebyś spotkała czy spotkał właściwą osobę, jest to dobry czas i powinniśmy się otworzyć na drugiego człowieka w sposób pozytywny. Z kolei zajęte osoby, na czym powinny się skupić? Na dokonywaniu jakichś wyborów w sposób racjonalny, stateczny, odrzucając bardzo burzliwe emocje i byśmy nie oceniali danej sytuacji w związku z miłością dosyć powierzchownie, czy tak po łebkach, kolokwialnie mówiąc, bo możemy podjąć negatywne i złe decyzje po prostu. Będzie to czas iluzji i złudzeń. Natomiast kapłanka, czy znajdę teraz pracę? Jeśli intuicyjnie czuję, że tak, powinienem szukać, to jest właściwy moment, to tak. Natomiast jeśli czasami tak jest, a nie będę teraz szukać, jest to szczera energia, nie taka, że leniwa za przeproszeniem, tylko to się czuje, że coś nas gna, tak, do działania lub niedziałania. Tak więc tutaj odpowiedź jest taka. Także może nam dobrą radę dać jakaś kobieta, która otworzy przed nami jakieś bramy dodatkowych możliwości zawodowych. Giermek mieczy. Na obecną pracę uważajmy na chaotyczne osoby, na nerwowość własną kogoś, dezinformację, bo tutaj może być bardzo burzliwie. Ktoś może prowokować i my także możemy coś źle zinterpretować. Finanse, wisielec, stan zawieszenia, przewrócenie świata do góry nogami, zatrzymanie, wstrzymanie czegoś, no zawieszenie tych finansów, tak, odwrócenie tych finansów i być może w tych finansach będziemy musieli podjąć jakieś poświęcenie, inaczej na nie spojrzeć, bo sytuacja się zmieni.
Z kolei 8 buław na gry losowe. Możemy grać, ale ja bym mocno nie grała przy wisielcu. To jest też karta owszem wygranej, ale wisielec to też zwłoka. Może być tak, że na przykład wygramy, ale będzie trzeba poczekać. I nie będzie od razu ten pieniądz, tak jak na przykład o, chcemy szybko, szybko. Może być tutaj to zawieszenie. Co tutaj u seniorów? Diabeł mówi o manipulacjach, egoizmie. Musimy uważać na toksyczne relacje, na oszustwa, na to, żebyśmy my także jako seniorzy nie popełniali jakichś błędów, nie ulegali lękom i nie wdawali się w toksyczne relacje, które nas uwiężą w danej sytuacji. Uważajmy na oszustwa, straty materialne także. Byśmy się na przykład nie wdali w pułapkę obietnic, które będą tylko pustymi słowami. Zdrowie, moc. Musimy zakasać rękawy do działania. Karta opanowywania lęków, wzięcia się za siebie, podjęcia konkretnych decyzji. Karta bardzo dobra po operacji, po jakiejś ciężkiej chorobie, bo jest karta siły odzyskania, regeneracji. No i takiego pozytywnego też wpływu kobiety na nasze życie zdrowotne. Tutaj zwróćmy uwagę na kwestie kardiologiczne, ciśnienie, ruch, mięśnie. Na przykład możemy zacząć biegać, rozpoczniemy nową dietę, coś, co pozytywnie na nas wpłynie, ale coś, czego się trzymamy silnie, czyli to jest silna decyzja o zadbaniu o siebie. No i do czego powinniśmy dążyć, Król Mieczy? Do tego, byśmy oceniali sytuację bardzo statecznie, racjonalnie, byśmy nie obiecywali czegoś, czego nie spełnimy. Po prostu. No, Król Mieczy przeważnie nie spełnia niestety. Uważajmy też na konflikty słowne. Mimo wszystko z królem mieczy się nie walczy. No i tutaj należy dążyć do racjonalnych, konkretnych rozwiązań, spokojnych, ale bez zbędnych deklaracji. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej.